Witam, czy to pan jest opiekunem Johna Connora?
Tak, zgadza się. Co tym razem?
Mogę z nim porozmawiać?
Nie ma go w domu. Rano wziął motor i pojechał. Może być wszędzie.
Mają państwo zdjęcie Johna?
Jasne, proszę zaczekać.
W co on się wpakował?
Muszę mu zadać parę pytań. Ładny chłopak. Czy mogę zatrzymać zdjęcie?
Proszę. Był tu już taki jeden, szukał go.
Tak, dryblas na motorze. To w tej samej sprawie?
Nie. Raczej nie w tej samej. Dziękuję za współpracę.
Pójdę po więcej drobnych. Zaraz wracam, dobra? Spoko.
Dziewczynki, znacie tego chłopca? Hej, znasz go może?
Nie znam. John! Nie teraz! Hej, tam jest jakiś gliniarz, szuka cię. Zobacz. Tak, gdzieś tam. Zwijaj się stąd. Dobra. Chyba widziałem tego kolesia!